Raz. Witam wszystkich! Tada! Jest ze mną. Przedstaw się. No przed.
Z tej strony Koxver, albo Kox, jak to woli.
<laughs> I gramy w World of Tanks. I wszystko. Dawaj, gotów. Na luziku taka giereczka.
Dobra, niech ci będzie. Tyle minut musi starczyć.
O Boże.
No, na luziki powiedzmy.
Spoko. Jak przegramy, to tego nie wrzucę.
Ale masz czołg normalnie. <laughs>
T1. Nikt tego nie ma. Widzisz, jaki to jest unikalny? Nikt. Tylko ja. Tylko ja.
No francuski.
Co zrobili Francuzi podczas wojny? Po prostu się poddali.
Ej.
Ilu Francuzów zginęło?
Czy to był taktyczny odwrót?
Ilu Francuzów zginęło?
Zero.
Ha, ha, ha. To było mądre.
No niby.
Są niepodlegli? Mają bombę atomową? Mają lotniskowiec? Mają. A my walczyliśmy i co z tego mamy?
Może.
Nic nie mamy. Układ warszawski, kurde.
Konnicę mieliśmy, wiesz, taką.
Tankietki.
No dobra. <laughs> Gdzie ty jesteś w ogóle? Alt.
Ja się ładuję.
D. O, jesteś, ładujesz.
O.
On tak cię zniszczył. To było zabawne. <laughs> Ja że to.
Już wiem, o co chodziło mniej więcej. <laughs> O ja cię.
Mam nadzieję, że umiesz grać w tą grę. Lepiej ode mnie.
Wiesz co? Tutaj skill gra małą rolę.
Mhm. Cool story.
Mam black screena, nie wiem. Załadowałem się już tam? Pewnie nie.
No jesteś. Na spawnie czekasz.
No czołg stoi, no czołg stoi, tylko...
<laughs>
Ruszył się? Pewnie nie. O, cicho, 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 jestem w grze, jestem w grze, jestem w grze, jestem w grze.
Zaraz cię wjeżdżam.
O Boże. Ej, mogłeś mnie ostrzec, że to ma maksymalną 16 na godzinę.
Tak?
Aha.
Pieprzysz. Moje masz koło 40. 40, 39. Dobra, spadam stąd. <laughs> Ja mu nic nie robię.
Ja tym czołgiem dokonam rozbioru Niemiec.
Biedny. Jesteś jeszcze dalej na spawnie? Nie jedź tą stronę, nie jedź moją ten. Gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Dobra, ja jadę do ciebie. Wracam drogą.
O, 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 o. Ja mam dosyć dużą penetrację jak na ten tier.
Mam go na celowniku.
Tak?
Aha, i wyskoczył na mnie 35-tonowe bydle.
Hello, hello in my world.
Aha, aha, aha.
World of Tanks.
Aha, aha. Aha. On mnie chciał.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
On mnie otoczył.
Gdzie on się podział?
Gdzie jesteś? Gdzie ty jest?
No ja cię widzę za sobą.
Widzę cię. Czym ty jedziesz?
No właśnie.
Myślałem, że masz taką wielką lufę. Nie, nie, to było inne.
No właśnie mówiłem, że parsknie śmiechem.
Zdziwiłem się, bo haubicę.
Mówiłem, że parsknie śmiechem.
Ale jesteś wolny, nie?
Wiem!
<laughs> Jaki fail.
Ścigamy się, ścigamy się. Kto pierwszy na fladze przeciwnika?
No to chyba nie.
<laughs> Jeszcze cię pokonam.
Tego można tak zrobić, nie?
Ja tu cisnę na ubój.
Nie, ale w miarę zgrabny masz ten czołg.
Na ubój cisnę.
Tylko, że ja cię...
No. <laughs>
Nara. <laughs> Nara.
No nie mam pytań.
Tylko, że ja tu teraz wpadnę, nie? Już czuję...
Patrz to, 5 na godzinę, 5 na godzinę. Uważaj na prawą stronę, bo oni tam byli. Mianowicie tutaj. Oznaczam. Chyba zapomniałem ściszyć wota. How sweet.
To prawda. To nic nie będzie słychać, nie? Ja sobie ściszyłem na minimalne.
Ogólny poziom głośności.
Ej, dobra, nie, nie wierzę naprawdę i kit.
Zastosuj. O, dużo ciszej, dużo lepiej. Tak, tak, tak. Na 9. O, tak. No i pięknie. No i wykryłeś kogoś, wykryłeś kogoś.
Widzowie będą ci to mieli.
Patrz na przód, patrz na bok.
Widzę. No spawnie jest.
Prawa. Twoja prawa. Twoja lewa. Wszystkie twoje.
O, coś mu zadaję.
Cicho, bo ja płynę przez wodę z prędkością 7 na godzinę. Jakbym szedł obok tego czołgu, to bym był szybszy.
48.
Padłeś. O, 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 a.
Co ty gadasz?
O.
Gdzie to twoja kamera? Gdzie twoja kamera? Zaraz będę się śmiał.
House.
Jest Pawlo D1! Ale masz długą lufę, nie? Normalnie.
<laughs> Ja mam lufę? To patrz, patrz, jak ja zasuwam.
Procelność. <laughs> Króciutko.
Jak ja zasuwam 6 na godzinę, 7 na godzinę.
Jaka prędkość.
Ja pierdzielę.
Jaki. Ej.
O, 10, ciu.
Ej, ale ty masz nawet...
Co mam?
Masz taki wspomagacz z tyłu. Taki, wiesz, przyspawaną, nie wiem, sanki chyba jakbyś zjeżdżał.
Aha. <laughs> Sanki.
<laughs> Ale jedziesz, ale potwór, nie?
Ej, bo wiesz. Oj, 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 <laughs> oj, mocno.
Oj, dostałeś! <laughs>
Cio, ustawię się przodem.
Jeszcze z drugiej strony dostajesz.
Oj, Arty na mnie poluje. Arty na... Ała.
Tak.
Arty, Arty.
Ale prędkość.
Ale ja mam full... Jak ja mam pancerz tutaj?
Run.
Się w pale nie mieści.
Masz.
O!
O, no. 4%!
Yeah!
4%!
Fuck yeah! O, o!
Jest!
<laughs>
Nice. Ło! <laughs> To się zajdzie. Dawaj, 78.
No tak.
No.
Cio, mam czas zmienić ustawienia graficzne.
Dobra.
Grafika.
Z bitwy. Tu trzeba się zatrzymać razem.
Niska.
Ja mam...
Ty masz tak.
MS1? Dawaj.
A ja mogę tego ruskiego wybrać przecież.
MS1 tylko idziemy. T2, no też mam go, ale on jest chujowy.
On jest dobry.
<laughs> Nie. A jaką masz lufę na nim?
No właśnie.
Czyli ten, no.
A wyszedłeś z gry?
Tak, z bitwy wyszedłem. No, garażu.
Moment, też wyjdę. Też wyjdę, też wyjdę. Tylko że czołg mam zniszczony. Ale ubiłem. Co moje, to ubiłem.
Jej.
Znaczy, co ubiłem, to moje. Więc tak, to sobie zminimalizuję. Zaraz ci mówię. Działo 45 mm 20K. Największa,
No to też mam to samo.
prawie największa penetracja. To 38 mi się przydało, ale mi się nie opłacało, stwierdziłem. A resztę wszystko masz na maksa?
A jeszcze gąsienicę mogę lepszą kupić. Czekaj, jeszcze gąsienicę dobrze miałem.
Ja mam wszystko na maksa, resztę.
Tak. Silnik też mam, radiostację też mam.
Nie masz jakiegoś murzyna na ładowaniu? Albo gdzieś na ładowniczym czy coś? O, bitwa się skończyła.
Nie mam murzyna. Jej, wszystko poszło.
Zarobiłem 1200 kredytów! Fuck yeah!
Ej, też dużo zrobiłem.
Fuck yeah, fuck yeah. Teraz gąsienicę, tak, gąsienicę, bo ja chcę szybkość. Ja nie chcę wieży, ja chcę gąsienicę.
A wieżę, ej, też nie mam wieży. Kurde, muszę zakupić.
Tak, zawieszenie. Aha, aha, teraz będę zapieprzał, zobaczysz.
Ale co, modernizujesz tamtego?
Aha. Nie, tego, Boże, D1.
No dobra, to... Dobra, to ja...
Powiedzieć ci coś strasznego?
Ja tego średniego już mam.
Ja już mam najlepszy silnik.
No, dawaj. <laughs> Kurwa. Oszałamiająca prędkość 9 km na godzinę, nie?
Ja pierdzielę. Cicho, sprawdzę, jaką ma maksymalną.
Aha, aha.
28. Gdzie, kurde, z górki chyba.
<laughs>
28. No i następny jest wolniejszy. <laughs> Następny ma 23. I kosztuje 56 tysięcy kredytów.
No, średnio.
No to dalej grindujemy.
No.
<laughs>
To bitwa.
O Boże.
O Jezu, w mieście.
Moment, Frapsa wyłączam na czas ładowania.
Himmelsdorf.
Cicho, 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 cicho.
Omega. Ty tu nie podjedziesz.
Zobaczymy.
Chcecie żyć wiecznie?
Ja ruszam, ja ruszam.
Skręcił, yeah!
Ja ruszam.
Popchnę cię!
6 na godzinę. Teraz patrz tą moc.
Czekaj, czekaj.
Release the power. Patrz. Ferrari 458 Italia. <laughs> 13 na godzinę.
Ja ci pcham, jest szybciej.
15 na godzinę.
<laughs> Zaraz się nie pcham.
Jak skręcam, tracę prędkość. <laughs>
Co ty gadasz? No taki kijowy masz ten silnik.
Ej, ja myślałem, że ty jesteś wrogiem, bo ty jesteś pomarańczowy, czaisz?
Chociaż to...
To jedź na zwiady, jak umrzesz, to będę wiedział, że ktoś tam jest. Przypominam, że nasz plan miał traktować, że mamy trzymać się razem.
Nie, razem, tak.
<laughs>
No ja mam na coś wolne. Mogę pojeździć w kółko.
O Boże! Ja to będę kisił na tym czołgu tyle jeszcze czasu, nie?
Już pierwsze fragi.
Ale on ma dobry pancerz, nie?
No, cześć francuskie.
Ale on ma dobry pancerz.
To świetnie. Ale chyba silnik taki sam. Ja to jest najoddziel trzeba.
Cicho, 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 cicho. Moment prawdy.
<laughs> Nie podjedziesz.
7.
Ale będę lał.
7, 6 na godzinę. I maleje.
Wow.
Cicho, utrzymuję stałą prędkość. 6 na godzinę. Aha, 5, 4, 5.
<laughs> Impossible. Jezu, jaka prędkość. O kurwa. No, panie, panie.
Szybciej bym doszedł na piechotę pod tą górkę.
Wow! Dobra, to było niedobre stać tutaj. Dawaj, dawaj, diesel, dawaj, dawaj, dasz radę.
No i zobaczymy na co stać twój marny pancerzyk. Teraz hono tutaj, synek.
To jedź.
O, jadę. <laughs> On tu zaraz na mnie wyskoczy.
Co ty gadasz? Ja się przygotuję ładnie. O, hej.
Czekam na rozkaz do ataku.
Strzelałeś do niego czy coś?
Dostał.
O, stop, strzeliłem.
Tym go nie pokonamy.
O, o. <laughs> Tylko trochę... O, o.
Wieżę. Obraca się wolniej.
<laughs> Ej, obczaj to, zaraz padnę. <laughs>
Tragedia.
Nie wierzę. Boże.
Lameriada Volume 2.
Jakie to jest słabe. Jakie to jest słabe.
O, nie stać w miejscu.
Ty już padłeś? Dobra, to wychodzę. Ja wychodzę z tej bitwy. Nie, ja biorę inny czołg, no to już na tym się jeździć nie da.
No wow.
T-26, to jest moja firma. Poza tym,
Co tam masz jeszcze w nim?
ja chcę dojść do IS-ki, czaisz? IS-7 to jest taki overpower czołg, że to się w pale nie mieści. T-54 był w becie tak overpower, że go tak znerfili, że jest teraz tak do dupy, że to się w pale nie mieści.
Tak.
Od T-54 wszystko się odbijało. Nic nie wchodziło. Kompletnie.
No.
Od spodu chyba tylko wchodziło. Dobra, ja jestem ready.
To bitwa.
O, wieś. Malinówka.
O, i skróćmy. Skrócać i srać w porty? Albo jechać tą górą.
Wiesz co, ja zawsze w krzaki wjeżdżałem <laughs> i objeżdżałem ich.
To jest szybkość, kurde, a nie takie jakieś.
Jaka szybkość.
No, poczułem przypływ mocy. No 30 na godzinę już mam?
22 km. 25, 6. Przestań, ten mój to 40 ponad jedzie.
31, 2, 3, 4, 5, 35.
Skoro.
I nie więcej nie przyspieszy. Ale jedzie. Pojedź sobie tamtym, to się zdziwisz.
No jadę za tobą.
Aha, coś cię...
Co, D1?
Nie, no D1. Pojedź sobie tym D1.
<laughs> Maybe.
To zobaczysz, co to jest szybkość. O, cicho, widzę. Jedzie jakiś. Czy to ptak? Czy to samolot? Nie.
Nope. Chuck Taste'a. <laughs> O hej. Boże.
Yo, yo.
Same czołgi. O, pójdę na dół. Dobra.
Miejmy nadzieję, że nie zajęli góry. Samej góry.
Na pewno.
Ja proponuję się schować za kościół.
Dobry pomysł. Ale tam się walą przez środek. No cóż.
Bo są głupi. Tu się walą bokiem. Robisz.
Jest! Ej, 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 ej.
No bo to jest BT2. Ja
O, ale walą schodzi w masełko.
No bo on ma papierowy pancerz, ale on...
Dziękuję.
<laughs>
Dziękuję, om nom nom nom.
Widzisz ten komentarz?
<laughs> No to chyba. No to chyba. On ci zadał w ogóle coś? Nie. No to cool story, bo mi też nie. A jemu?
Ty go ubiłeś, cwaniaczku.
Też nie.
Ja mu zadałem, aby ten...
No wiem. Ale wiesz co, tu nie liczą się kile, tylko obrażenia, więc...
Damage. Wiem, w głównej mierze.
Także...
Czy tam w dużej mierze.
Normalnie.
Humanistą nie jest. Ale język trzeba znać.
Wać, panie, twa gwara mnie onieśmiela.
<laughs> Szlachecka, wiadomo.
Dawaj, w wiochu jedziemy.
Wiochą?
<laughs> Na co?
Nie, ja jadę górą. Szlachcice jadą górą.
Idź górę, ja pójdę do niego.
Bo ty tam na tej wiosze zginiesz.
Lans na mieście, nie. Go nie ma. Sorry.
Cio, cio.
Ale tam wraków stoi na tej polance, o lol.
Rudy 62 jest ze mną. To prawie jak 102.
Pewnie tak.
Ciekawe, czy mają gustlika.
<laughs> <laughs> Co ty? Gusti w tej grze to wszystkich zjadł.
O, stary.
Rękami gwoździe wyginał. Normalnie.
Ładowanie, ładowanie co sekundę.
Hardkorowy koksem siada.
Widzę cię, widzę cię.
<laughs> Widzisz? <laughs> Napieprzasz z góry, a ja już jestem tutaj. Tu nikogo nie ma, lol.
O, bo trzeba wszystko wyczyścić. A jakby byli na górze? Kurde, mam słabe radio, ja nie widzę połowy naszego teamu.
Dobrze.
Tylko ten nas czterech.
Też nie. <laughs> Patrz. Jest radio, ale strasznie drogie do tego czołgu. Mi się trudno.
Tym, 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 tym. Ta muzyczka w becie była jeszcze fajna. Ale mogliby ją zmienić.
<laughs> Co wyciszyłem, więc nie wiem. Idziemy na bazę tam. Ej, coś strzeliłeś? Ej! Co to miało być w moją stronę?
Albo wbijasz na pałę, no przecież ja nie strzelałem.
Czy nie? No to coś strzeliło za mną, trafiło.
Artylerii to tu nie ma. Z tego co widzę po tabelach.
No to dobra. Ej, no nasza baza się trzyma. Powoli.
<clears throat> Ja ci powiem tak, ich tu jest wiele. Jak my tu wbijemy, tu będzie Mordor.
Ja wiem. Ale ja tu nikogo nie widzę. No to tak.
No jeszcze nie, podjedź do flagi.
A podjadę. Pewnie ktoś kampi.
To jedź, a ja czyszczę tyły.
Ok. Żeby nikogo nie ma.
Znaczy będę spotował ewentualnie.
Dawaj, diesel, pod górę wjeżdżasz.
Bo...
Zawsze coś.
No.
Ej, no, ale to nikogo nie ma.
Za spot też jest exp. To całkiem dużo.
No dobrze, nie zajmujemy bazę. Będę poszukałem powrót.
Tutaj czysto. Tutaj czysto.
Normalnie Call of Duty. <laughs> Tutaj czysto.
Ej, ten Filip. To on jest tutaj? Z nami?
Nie. <laughs> Nie, bronią bazy. Ej, ale dobrze, bronią bazy, a my zajmujemy. Kurde, wygramy tam.
Widzę.
Ej, mam killa.
Widzisz?
Nie.
O tutaj na wprost.
Ej, no dobra, jesteś.
I tam jeszcze drugi.
Dobra, muszę podjechać.
Kurde, dziabnął mnie. Dziabnął mnie!
Gdzie?
On mnie dziabnął!
Muszę przycelować 52 HP. Wy.
Haha, cofnąłem się, nie ma tak cwaniaku. Spadaj. Kurde, stoję, ja stoję, ja stoję.
Dostał. 8%, no.
Dobra, ten padł.
Przoduj. Dobra, padł.
Teraz tego. Bez...
No. Tu jest jeszcze jeden. O Jezu, ma 100%. No. Fuck, fuck, fuck. Lubię się.
Czekam na rozkaz do ataku.
Zaraz padam.
Niezły strzał.
Nie padniesz.
Trudno.
No, kustory. O, zasłania mnie, tak. Ja się cofam pod ten, za flagę.
Flaga nie jest materialna.
Go na celowniku.
O, z boku mamy. T2.
Dobra, 100%.
Cel poza zasięgiem.
Ej, zabijemy się. <laughs> Zabijemy się.
T2 wjechał nam na flagę, baranie. <laughs> Wygraliśmy!
Ale... No przecież, panie, mam najlepsze staty całej drużyny.
Okupiliśmy bazę.
<laughs> Dobra gra, daję radę.
Ci osiągnięcia osobiste. Uszkodził, wykrył. Nie ma bohaterów? Nie ma bohatierów? Nie ma bohatierów. Ale wygraliśmy! Ale ty padłeś.
No kurde. Padłem, no, ale zbiłem trzech, więc laba.
<laughs> Ale widzisz, zmieniłem czołg. Od razu, od razu.
No.
Jak za pociągnięcie magicznej różdżki. Nie.
Tak, a ja muszę nadal zbierać tą chorą kasę.
Jestem gotów. <laughs> Ja mam 6000. Wydałem na D1.
Masz 6000 tylko?
Tak, wydałem na D1. <laughs>
Brawo, ja mam 16. Dobra, to ty jedziesz tym, to ja się karnę tym. I tak cię wyprzedzę tym, nie? <laughs> To średni.
No, a to jest taki średni, ja to miałem. Ja wypróbowałem w becie wszystkie linie, kurde.
Dobry jest.
A te amerykańskie doszły pod koniec.
Tak? Wszystkie czołgi miałeś?
Nie wszystkie. W niemieckich doszedłem do Tygrysa drugiego. W ruskich miałem IS-7. Boże, co tam jeszcze było? W amerykańskich gdzieś tam do połowy.
Aha. Okej.
Aha, no.
Wyczuwam moc.
Ja także.
Taka fest moc. Dobra, którym jedziemy?
D1.
Krzakiem, miastem, prosto.
D1. O, proponuję... <laughs> Czym by tu jechać? Miastem, miastem.
Grałeś dłużej. No miastem.
Miastem, miastem. Krzakiem nas zdejmą.
Do roboty.
Oj, zdejmą.
Znowu nie. Znowu jesteś bliżej, ja muszę dojeżdżać.
Miastem. Miastem też nas zdejmą.
Wiem.
Tutaj ciężkimi, jakie to są batalie. Boże, ten się wychyla na milimetry, ten się też wychyla na milimetry, nikt nie chce do siebie strzelać. Patrz, ile wiary ciśnie miastem. Doświadczenie robi swoje.
Widzę.
Lipa, że po tej becie mi czołgi <laughs> zresetowali.
<laughs> A co myślałeś? I tak jesteś nadal wolny. No. Już cię doganiam, nie? Albo na drugim końcu Pawla.
Ej, ty, te 26 zaraz się na mnie...
Oj, już ich widzę. Tam na wprost jest.
No to też... To teraz robimy tak. <laughs>
Czekaj, czekaj. Czego trafię? Pudło.
Ho, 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 ho.
Pudło. Dawaj. Dobra, pudło.
Kurde, zajęte. <laughs> Chociaż? Nie tak. O nie, o nie, o nie, o nie.
Tam coś pojechał? Jesteś jaka kampa. Very funny. O, co to ma być?
Oh shit. Kox, czy to ciebie ubiło?
Ta.
<laughs> Widzę twoje zwłoki.
Osłoniłem cię własnym tym.
Aha. Własną dupą, że tak powiem.
Tak.
Mogę przesunąć twój wrak, co się rzadko zdarza. Chyba że to dodali.
Możesz popchnąć mnie na bazę wroga, nie obrażę się.
<laughs> Będziesz moją żywą tarczą, bo te wraki są niezniszczalne. Ej, to można pchać na fakcie. Ej, nie można tego było robić.
Patrz. Nie, muszę więcej w tą grę poćwiczyć.
Nie patrz, tylko patrzaj. Tutaj nie ma co ćwiczyć.
To jest tak słabe, nie?
Holy shit! Holy shit! Co się kurwa dzieje?
No. Chyba padniesz.
Zygzakiem, zygzakiem, mości panowie, zygzakiem! Oż kurwa!
39%. No iluś tu jest?
Widzisz, co tu się dzieje?
Jeszcze nie trafiłeś. Ilo, on też nie trafił, <laughs> jaka lama. Dawaj, w tył mu. Dobrze. Żyję.
O, był trzeci.
Dobra, nie. <laughs>
O, tu się skampił. Ciul jeden. A też bym go rozwalił. No mówię, zygzakiem trzeba. <laughs> No bo wiara używa autocelowania.
No dobra.
Jest głupia.
Mhm.
Czy mój przeciwnik jest debilem? Tak, on jest debilem.
<laughs> Co?
Wązaj, wązaj mistrz.
Bitwa?
Dobra, wyszedłem z bitwy.
Czemu zablokowane?
Wychodzę z bitwy. Zablokowane, ponieważ twój czołg ciągle zostaje w bitwie. Mi został D1.
Nie, czołg w bitwie i zablokowany.
Co zablokowane?
Nie. Mam ten średni jest czołg w bitwie, a T-26 jest zablokowany.
O.
Warum, nie?
Ale może wybrałeś już do tego. Do walki. Tylko że ja mam tylko D1.
A. Dobra, jest.
Ja mam...
No to ja mam T2. <laughs> Tak, do faila. A miałeś jeszcze MS1.
No mam.
Dawaj MS1.
No to pozdro z MS1. Ja nie wiem, czy ja to ulepszałem.
Dobre jest. <laughs> Będzie tylko słabym tam. Nie ulepszałeś tego? No to nie, no to fail. Ja mam to na full. O, cicho, wrócił mi średni czołg. Jej.
Cio, mój też. Porażka. <laughs> 2000 kredytów. Aha, aha.
Ej.
Jestem 8000 już. Bo ubiłem wyższego tierem.
Jej.
Jestem zajebisty. Wyższego? A nie, tego samego tierem. Co za lipa. A ty w ogóle w co celujesz? Ty celujesz w Pattona czy w T30?
Zaś ci powiem. W ruskich?
No, w ruski, no powiedz w ruskich, no.
Nie, nie, nie. U ruskich KW. Ciężki. Na razie.
Czyli lodówa.
Ta, lodowa.
Wiesz, dlaczego to nazywają lodówą? Bo po wszystkich ulepszeniach jego wieża jest tak gigantyczna, że nie sposób w nią nie trafić.
Nie.
Dlatego KW padają jako pierwsze.
A, dobrze wiedzieć.
Dlatego ja zaraz po tym T zamierzam iść w T50. Od razu, ja unikam KW. Ja na KW pół bety przesiedziałem.
A może.
A w USA?
A w USA to tu widzę taki czołg Sherman średni na razie.
USA. Sherman.
Co?
A dalej? Mówię o końcowych czołgach. Bo jest ciężki czy średni?
Ej, ja nie wiem, ziomek.
Ciężki czy średni? Ciężki czy średni?
Ciężki, na przykład jak M6 albo T29. Ale zanim do tego dojdziemy.
T29. T29 jest zarąbiste. Ja jestem gotów.
A.
I'm ready.
Bitwa.
Bitwa. Yes, sir. Fajnie, że można tworzyć te plutony.
To jest jak w Pokemonach.
Dobra.
No ej, właśnie coś mi się dziwiło, jak mówiłeś, że trzeba mieć premium do Plutonu.
Skracam loading.